Witajcie. I powiedzcie mi, czy czasem zdarza Wam się być troszkę zapominalskim? O czymś zapomnieć? Hmm. Wiecie co? No to przeczytam Wam o takim słoniu, który był straszny zapominalski. Słoń trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń towarz trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty na wpół do czwartej. Przychodzą ryczą, dzień dobry kolego. Nikt nie odpowiada, nie ma trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek Bombek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła na Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi jestem. To bierz gimbalski. Żonem ma taką, jakby sześć żon miał, na imię jej pania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: Idź do doktora, niechaj cię zbada. Niech cię wyleczy na stare lata. Więc poszedł zaraz do adwokata. Potem do szewca, do rejenta. Wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciały? Błąka się krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi Wiem już, panie Drąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. Ich luz go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Będę poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyż, co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci o czym? No chciałem, co chciałeś? Nie wiem. Już zapomniałam.